Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego instrukcje w samolotach zawsze mówią, żebyś najpierw założył maskę tlenową sobie, a dopiero pomagał innym? I właśnie to pytanie może wydawać się banalne, ale ma w sobie sporo mądrości, które wykracza daleko poza sytuacje awaryjne w samolotach. I w dzisiejszym materiale zagłębimy się w temat, który może zmienić Twoje życie i jakby omówimy dzisiaj sobie, dlaczego musisz mieć siebie na pierwszym miejscu. I zanim przejdziemy dalej, przejdźmy do historii Ani. Ania to 35-letnia matka dwójki dzieci, żona, córka starzejących się rodziców i ceniony pracownik korpo. I jej dzień zaczyna się o 5 rano, a kończy się często po północy. I między obowiązkami w pracy, opieka nad dziećmi, wsparciem dla męża i pomocą rodzicom, Ania zapomniała o jednej ważnej rzeczy. O sobie. I to bardzo wiele osób tak dzisiaj ma. Właśnie, brzmi znajomo? Może nie jesteś Anią, ale z pewnością znasz kogoś takiego, a może sam jesteś w podobnej sytuacji. I w naszym społeczeństwie często uczy się nas, że dbanie o siebie to egoizm, że powinniśmy zawsze stawiać innych na pierwszym miejscu, ale czy to w ogóle jest zdrowe podejście? I wyobraźmy sobie, że życie to maraton. Czy biegacz, który nie dba o swoje ciało, nie je odpowiednio, nie odpoczywa, ma szansę jakby dobiec do mety, a jeżeli tak, to z satysfakcjonującym wynikiem? Oczywiście, że nie. Tak samo jest z nami w codziennym życiu. Jeżeli nie zadbamy o siebie, w końcu zabraknie nam sił, by pomagać choćby innym i by chociażby samemu pracować na wysokich obrotach. Ale co tak naprawdę oznacza stawianie siebie na pierwszym miejscu? Czy to oznacza, że mamy być egoistami i ignorować potrzeby innych? Też nie. Jakby to oznacza, że musimy znaleźć równowagę między dbaniem o siebie a dbaniem o innych. I wróćmy do naszej Ani. Po latach zaniedbywania siebie Ania zaczęła odczuwać skutki. Ciągłe zmęczenie, problemy ze zdrowiem, narastająca frustracja i poczucie, że traci kontrolę nad swoim życiem. I czy taka osoba, która ma te cechy, czy taka Ania, mając te cechy, może być dobrą matką, albo dobrą żoną, albo dobrym pracownikiem? No, mi się wydaje, że tak średnio. Więc teraz zastanowimy się, jakie korzyści przynosi stawianie siebie na pierwszym miejscu i dlaczego warto stawiać siebie zawsze na pierwszym miejscu. Pierwsza sprawa. Poprawa zdrowia psychicznego i fizycznego. Kiedy dbamy o siebie, nasze ciało i umysł nam za to dziękują. Regularne ćwiczenia, zdrowa dieta, odpowiednia ilość snu. To wszystko wpływa na nasze samopoczucie. Ania, gdy zaczęła regularnie ćwiczyć i lepiej się odżywiać, zauważyła, że ma więcej energii i lepiej radzi sobie ze stresem. Kolejną sprawą jest zwiększona pewność siebie i poczucie własnej wartości. Kiedy traktujemy siebie z szacunkiem, wysyłamy światu sygnał, że jesteśmy wartościowi. To buduje naszą pewność siebie i nasza Ania, gdy zaczęła poświęcać czas na swoje pasje, poczuła się bardziej spełniona i pewna siebie.
Następna rzecz, lepsze relacje z innymi. Paradoksalnie, kiedy dbamy o siebie, nasze relacje z innymi się poprawiają. Mamy więcej do zaoferowania, jesteśmy bardziej cierpliwi i wyrozumiali i jesteśmy też bardziej asertywni, przez co zamiast się na wszystko zgadzać, umiemy odmówić i zyskujemy po prostu respekt w oczach innych. I nasza Ania zauważyła, że gdy jest wypoczęta i zadowolona, po prostu jest lepszym człowiekiem dla swoich osób, z którymi ma jakąś relację. Następna rzecz. Większa asertywność i umiejętność stawiania granic. Umiejętność mówienia nie bez poczucia winy to klucz do zdrowego życia. Ania nauczyła się, że nie musi zgadzać się na wszystko, co inni od niej oczekują. Następnie zwiększona produktywność i efektywność. Kiedy jesteśmy wypoczęci i zadowoleni, nasza produktywność wzrasta. Ania zauważyła, że mimo iż poświęca mniej czasu na pracę, osiąga lepsze rezultaty. Kolejna rzecz, rozwój osobisty i samorealizacja. Stawianie siebie na pierwszym miejscu oznacza również inwestowanie w swój rozwój. Ania zaczęła uczęszczać na kursy, które zawsze ją interesowały, co otworzyła ją na nowe możliwości. Ty nie musisz być Anią, możesz czytać na przykład książki albo po prostu robić coś, co zmienia ciebie i przez co jesteś lepszy o ten minimum 1% każdego dnia. Kolejna sprawa. Lepsza umiejętność radzenia sobie z trudnościami. Silna psychika to klucz do pokonywania życiowych wyzwań. Ania zauważyła, że problemy, które kiedyś wydawały się nie do pokonania, teraz są dla niej wyzwaniem, z którym potrafi po prostu sobie poradzić. Większa satysfakcja z życia i poczucie spełnienia. Kiedy dbamy o swoje potrzeby, czujemy się spełnieni i zadowoleni z życia. Ania zaczęła doceniać małe rzeczy i cieszyć się bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Umiejętność rozpoznawania i zaspokojenia własnych potrzeb bez wyrzutów sumienia. Ania nauczyła się słuchać swojego ciała i umysłu, rozpoznawać swoje potrzeby oraz zaspokajać je bez poczucia winy. Następna sprawa. Naturalny szacunek ze strony innych. Kiedy szanujemy siebie, inni też zaczynają nas szanować. Ania zauważyła, że ludzie zaczęli bardziej liczyć się z jej zdaniem i doceniać jej granice i po prostu ją lepiej respektować. I ostatnia rzecz, zwiększona efektywność. Ania odkryła, że kiedyś wypoczęta i zadowolona jest w stanie robić więcej w krótszym czasie, zarówno w pracy, jak i w domu. Ale jak w ogóle zacząć stawiać się na pierwszym miejscu? I właśnie oto kilka kroków, które pomogły naszej Ani, ale nie wątpię, jestem święcie przekonany, że te 10 kroków, które Ci przedstawię, pomogą również Tobie. I zaczynajmy. Zacznij od małych rzeczy. Nie musisz od razu rewolucjonizować swojego życia. Zacznij od 15 minut dziennie tylko dla siebie, czyli ustawiasz stoper, włączasz tryb samolotowy i przez 15 minut nic nie robisz i jak czujesz, że wyciągasz gdzieś łapy, to się walisz w te łapy i mówisz, co ty robisz? Miałeś siedzieć sam ze sobą. To jest mega ważne, bo w dzisiejszych czasach, które tak zasuwają, bardzo mamy mało czasu, żeby po prostu pobyć sami ze sobą.
Druga rzecz, naucz się mówić nie. Nie musisz się zgadzać na wszystko, o co cię po prostu proszą. Trójeczka, zadbaj o swoje zdrowie. Regularne badania, zdrowa dieta, ćwiczenia, trening siłowy albo aerobowy to po prostu podstawa. Czwóreczka, znajdź czas na swoje pasje, nawet jeśli to tylko godzina tygodniowo, to rób to, co kochasz. Piąteczka, pracuj nad swoim nastawieniem, pozytywne myślenie może po prostu zmienić twoje życie. Szósteczka, otaczaj się pozytywnymi ludźmi, jakby toksyczne relacje zabierają po prostu energię z twojego życia i radość, jakby pewnie sobie zdajesz sprawę, że istnieją tacy ludzie, co są takimi wampirami energetycznymi. Następnie siódemeczka, naucz się prosić o pomoc, jakby nie musisz, a nawet nie jest wskazane, żebyś wszystko robił sam. Ósemeczka, praktykuj wdzięczność, jakby docenianie tego, co masz, może zmienić twoje postrzeganie wszystkiego jakby dookoła, ogólnie twoje postrzeganie świata. Dziewiąteczka, zadbaj o sen. Odpowiednia ilość snu, czyli 7 do 9 godzin, to jakby podstawa dobrego samopoczucia i tego chyba nie trzeba tłumaczyć. I dziesiąteczka, bądź dla siebie wyrozumiały, jakby nikt nie jest idealny i ty też nie musisz, nawet nie jest to wskazane, żeby być takim ideałem, bo jak już będziesz się uważał za ideała, to nie będziesz się rozwijać, bo myślisz, że będziesz myślał, że jesteś idealny. Pamiętaj, że stawianie siebie na pierwszym miejscu to jest proces, nie wydarzy się to z dnia na dzień i potrzebujesz po prostu czasu, aby nauczyć się dbać o siebie i aby jakoś to połączyć ze swoim codziennym życiem, więc bądź dla siebie cierpliwy i nie karć się. I warto też zaznaczyć, że stawianie siebie na pierwszym miejscu nie oznacza ignorowania potrzeb innych, to raczej znalezienie równowagi pomiędzy dbaniem o siebie a dbaniem o innych. To tak jak z tą maską tlenową w samolocie, że musisz najpierw zadbać o siebie, żeby móc skutecznie dbać i pomagać innym. Więc czy ty jesteś gotowy, aby postawić się na pierwszym miejscu? Jakby pamiętaj, to nie jest egoizm, to konieczność, bo tylko wtedy, gdy zadbasz o siebie, będziesz mógł naprawdę zadbać o innych. Więc zacznij od małych kroków, a ja się z tobą żegnam. To by było na tyle. Jeżeli uważasz, że materiał był wartościowy, to zostaw suba. No i do następnego.